Cześć! Ta fryzura była na moim kanale 2 lata temu, ale postanowiłam Wam ją pokazać znowu, ponieważ jest na czasie, no i może część z Was jej po prostu nie widziała. Najpierw tapiruję górne pasma włosów, pasmo po paśmie. Tą fryzurę możecie zrobić na dowolnej długości włosach, którą da się po prostu spiąć. Teraz rozczesuję dolną partię włosów i nakładam trochę, tutaj w moim przypadku brylantyny, ale można użyć wosku czy serum, żeby tą dolną partię wygładzić. Przeczesuję włosy i robię taki dosyć wysoki kucyk. Resztę włosów biorę do tyłu i delikatnie szczesuję szczotką, ale tak, żeby wygładzić włosy, a nie je rozczesać. Jeżeli jakieś włoski Wam uciekają, możecie je przykleić, dosłownie przykleić lakierem do włosów. A teraz biorę końcówkę tej górnej części i zawijam ją pod kucyk. Końcówki chowam w środku i przypinam kilkoma wsuwkami tak, żeby mi się nie wydostały. Wygładzam jeszcze włoski, które wystają oraz używam trochę lakieru, żeby utrwalić całą fryzurę i przypinam kwiatka z lewej strony. Mam nadzieję, że wypróbujecie mój elegancki kucyk na jakąś okazję. Dajcie mi znać, czy Wam się udał. No i bardzo proszę o kciuki w górę, jeżeli sposób Wam się podobał. Do zobaczenia niedługo, pa pa!